Jak zawiozłem to 10 Rosjanów ze stówkami, myślałem, że to
Jesteśmy na punkcie w Goleniowie. Gołębie są już zakoszowane. Niestety jeden gołąb wraca do domu. Został pobity w klatce. Pokaż głowę, przeczytaj numer.
949 001.
I to jest gołąb Zbyszko Oleksiaka. Tak jak mówiłem Zbyszkowi, że czasami wracał ten gołąb pobity. Myślałem, że jednak na finał pójdzie, no.
Nie, głowa spuchnięta.
Sami wszyscy, no nie ma szansy, nie ma skóry w ogóle na tym. Gołąb wraca do domu. Także reszta gołębi jest
Ale komisji nie możemy temu gołębiowi przyznać komu.
zakoszowania. Pan prezes oddziału Goleniów Mieczysław Szmigin, były prezes okręgu i mam nadzieję, że przyszły.
Powiedz, skóra kości, ale gość.
Tak?
Tak jest.
Tak, panie Mieciu?
Tak.
No, dobra. Także tutaj u chłopaków fajnie, fajna atmosfera u chłopaków widzę, panuje.
Jeden chodzi z laską,
Także tak jak mówiłem, gołębie są już w kabinie. Mam nadzieję,
że będzie dobry lot.
że będzie dobry lot i nie będzie znowuż płaczów jakichś, że gołębie puszczone gdzieś za stodoły, bo tym razem z gołębiami kolegów z oddziału Goleniów.
Będą za obory puszczone.
Za obory, jak to Mietek powiedział. Dobrze, dzięki wszystkim.